W świecie ogrodników są rośliny, które zasługują na specjalne miejsce i są też takie, które biorą sobie to miejsce bez pytania. Czosnki ozdobne, giganty rabat. Dziś pokażę Wam, które odmiany są warte Waszej uwagi, jak je uprawiać, gdzie sadzić i czy te wielkie kwiatostany naprawdę pasują do wszystkiego. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Moi drodzy, moi kochani, zacznijmy od razu bez żadnych zbędnych wstępów. Oto trzy gwiazdy dzisiejszego odcinka. Globemaster, Mount Everest i Pinball Wizard. Mamy wielkie kule, jeszcze większe kule i tak, zgadliście, znowu wielkie kule. Czosnki ozdobne mają ten majestatyczny urok, kiedy kwitną. Każda inna roślina patrzy na nie z zazdrością. No, może oprócz pokrzyw. One są po prostu bezczelne. Zacznijmy od odmiany Globemaster. No to jest prawdziwy gigant. Dorasta aż do 150 cm. Kwitnie w maju i czerwcu, tak jak każdy inny czosnek. A jego fioletowe kwiaty mogą mieć aż 20 cm średnicy. No to jest prawie tyle, co piłka do nogi. No, można powiedzieć, że Globemaster to taki szef wszystkich rabat. Druga odmiana to Mount Everest. To też jest gigant, tyle że z białymi kwiatami. Osiąga wysokość od 125 do 150 cm. Średnica kwiatów też dochodzi do około 20 cm. Powiem Wam tak na marginesie, że Mount Everest to jest jeden z tych czosnków, który zawsze chce być wyższy niż wszyscy pozostali. I ostatni, ale wcale nie najgorszy, czosnek Pinball Wizard. Trochę niższy, bo dorasta do około 90 cm, a fioletowe kwiaty mają zazwyczaj od 15 do 20 cm średnicy. No dobra, czas na najważniejsze pytanie, co zrobić z taką wielką cebulą? Nie, nie wrzucamy jej do zupy, ale czosnki ozdobne lubią mieć komfortowe warunki. Sadzenie ich w kiepskiej glebie to jakby zaprosić gości na kolację i podać suchary.
No wiesz, że nikt nie będzie zadowolony. Ale co to znaczy te komfortowe warunki? Mówi się, że ziemia do czosnków powinna być przepuszczalna. Fajnie, jakby miała domieszkę gliny. I teraz uwaga, wszyscy ogrodnicy. Ja wiem, że my wszyscy lubimy dodawać do wszystkiego kompost, licząc na to, że on zrobi całą robotę. No pewnie, można dodać tutaj tego kompostu. Fajnie, jeśli ta ziemia do czosnków jest taka próchnicza, wartościowa, ale pamiętajcie o tym, żeby była właśnie też przepuszczalna. Czosnki sadzimy na głębokości około 10-12 cm zazwyczaj. Zresztą na każdym opakowaniu znajdziecie taką informację, na jakiej głębokości powinien znaleźć się czosnek, a jak nie znajdziecie, to najczęściej jest tak, że ta głębokość otworu powinna być 3 razy taka duża, jak wysokość tej główki czosnku, którą sadzicie. I to jest łatwo zapamiętać. No, kopanie dołków, zwłaszcza jeśli sadzicie tych cebulek dużo, może być czasochłonne, męczące, nudne i na przykład można zastosować sobie taką sadzarkę, która bardzo szybko robi otwory i jeszcze szybciej je zasypuje. A teraz test, który wielu ogrodników zna aż za dobrze. Co się stanie, jeśli posadzimy coś w niewłaściwym miejscu? To trochę jak sadzić różę w piaskownicy. Wiesz, że to nie zadziała, ale i tak próbujesz. A może czosnek ozdobny w cieniu? Cóż, to będzie jak ten kolega, który zawsze zasypia na imprezach, zanim jeszcze zacznie się najlepsza zabawa. A teraz coś, co ogrodnicy kochają. Kompozycje. Czosnki ozdobne są jak główni bohaterowie filmu, ale nawet najlepsi aktorzy potrzebują drugiego planu. A kto im towarzyszy? Lawenda, szałwia, a nawet trawy ozdobne, które robią robotę lepiej niż najlepsze ogrodowe firanki. Jak już wiemy, czosnki kwitną w maju i czerwcu, więc możemy postarać się dobrać do nich takie rośliny, które kwitną wcześniej albo później i dzięki temu na rabacie nigdy nie będzie pusto. Weźmy na przykład hortensje. Mamy różne odmiany też. Jedne są niższe, drugie wyższe. Tak jak te nasze czosnki dorastają do 90 cm, do 150, do 2 metrów, ale hortensje kwitną dopiero latem. Za to wcześniej są zielone i mogą tworzyć fajne, zielone, intensywne tło dla naszych czosnków. Możesz posadzić białe czosnki, które będą przypominały Ci hortensję Phantom, hortensję Limelight, hortensję Polar Bear. A gdy czosnki przekwitną w czerwcu, to już za chwilę pojawią się kwiaty na hortensjach i w ten sposób rabata przez cały czas będzie kwiecista.
Mówiliśmy sobie o lawendach. One też są fioletowe. Szałwia również ma fioletowe kwiaty, tak samo jak czosnki. Ale tutaj znów występuje to samo, co podczas sadzenia ich z hortensjami. Przecież czosnki zakwitają wcześniej, a kwiaty na lawendach pojawią się nieco później, jak już właśnie te nasze czosnki przekwitną. Więc cały czas będziemy mieć ten element fioletowego koloru na rabatach. Czosnki możemy posadzić pomiędzy lawendami i to będzie wyglądało tak, jakby te kwiaty wyrastały właśnie z kępy zielonych liści lawendy. Ale mówiliśmy sobie też o wysokości roślin. Ważne jest, żeby dobierać sobie współtowarzyszy czosnków do tego, jak duże te nasze czosnki będą. Możemy zrobić dwa zabiegi. Albo te nasze rośliny towarzyszące będą tłem dla czosnków, albo nasze czosnki będą wyrastały ponad te rośliny towarzyszące. Wtedy uzyskamy bardzo fajny efekt. Z czym jeszcze możemy posadzić czosnki? Możemy je posadzić tak naprawdę z każdą zieloną rośliną. Fajnie komponuje się czosnek między innymi z bukszpanami. No ale jak wiemy, bukszpany ostatnio bardzo mocno atakowane są przez ćmę bukszpanową, więc może coś innego, co wygląda podobnie do bukszpanów. Weźmy na przykład cisy, które również można formować do kształtu kul, ale cisy mogą rosnąć też jako krzewy kolumnowe. Możemy formować z nich inne kształty. Są intensywnie, mocno zielone, więc to będzie też wspaniałe tło dla czosnków. Tuja danica, czy też danika, w zależności jak kto woli, też przypomina nam kulki bukszpanowe i również będzie dobrze wyglądała z czosnkami. Berberysy, które mają drobne listki bardzo podobne do bukszpanów, zwłaszcza te zielone berberysy, zielone odmiany, również ciekawie prezentują się w towarzystwie czosnków. Czosnki mogą rosnąć na tle zielonych liści lawendy, ale mogą też rosnąć na tle zielonych liści laurowiśni, która coraz większą popularność zyskuje w naszych ogrodach. A jak już jesteśmy przy żywopłotach, no to również na tle tych naszych ukochanych albo znienawidzonych tuj będą się świetnie prezentować. No i w końcu trawy, trawy bohaterki naszych ogrodów, które również są bardzo popularne. Myślę, że na tle praktycznie każdej trawy czosnki będą wyglądały fantastycznie. Będą świetnie współpracowały z cieniutką ostnicą Ponytails, która będzie nam powiewała, a wokół niej fioletowe główki czosnku.
Super będzie wyglądała z rozplenicami, które jeszcze nie kwitną wiosną i latem, a czosnek będzie je dopełniał też swoimi fioletowymi albo białymi główkami. Fajnym tłem dla czosnków może być trawa zebrinius dwukolorowa. Do czosnków będą pasowały też praktycznie wszystkie wysokie miskanty chyboczące się na cieniutkich nogach. Ale pamiętajcie, mniej czasem znaczy więcej. Czosnki są jak te ciotki, które dominują rozmowy na rodzinnych spotkaniach. Lepiej dać im trochę przestrzeni, bo i tak zrobią swoje. No i proszę, czosnki ozdobne, majestatyczne, wytrzymałe i całkiem niezłe w towarzystwie innych roślin w ogrodzie. Pamiętajcie tylko, dajcie im słońce, dobrze przepuszczalną glebę i może trochę miejsca, żeby mogły się rozkręcić. A teraz czas na Was. Zróbcie z Waszych rabat prawdziwe królewskie ogrody. I nie zapominajcie, ogrodnictwo to zabawa, więc próbujcie, kombinujcie. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, podziel się w komentarzach, z jakimi roślinami Ty łączysz czosnki i jakie odmiany czosnków sadzisz. A ja zapraszam Cię też do kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, żeby YouTube powiadomił Cię o nowym filmie na naszym kanale, zostaw subskrypcję, wtedy takie powiadomienie otrzymasz. Także jeszcze raz żegnam się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie.